Kurwa! Warded jest, ja pierdolę! Zmieniam ten user trinket niebieski dla zjebów. Mogłoby znaleźć gierkę. Czemu gry szuka pięćdziesiąt lat? Przecież autofill jest.
Nie wiem.
Halo, powinno szybciej szukać gierki. Halo, haha, ale jaja.
Śmieję się ty. No jak piszesz do kogoś, kurwa, ty, pier... ty alfa... analfabeto pierdolony, to nie wiem, czy to jest takie... A, hihihiszki. To brzmi dość tak...
No patrz, pre prefer top, prefer top chłop napisał.
Uh, sure go. Zagram sobie Brandem.
Który to Benny? Co ja sprawdzę go może, co? Benny przez dwa N Y.
Już się zdążysz.
pięć gierek rzędów pierdolone. Ostatnia zero trzy Wladimir.
<laughs> First pick ma okej.
Ja pierdolę, je, je...
<laughs> Skądś to znam? <laughs> First pick ma okej zajęło.
Nie no, Benny coś się odjebał, naprawdę. Oh. Ile za takie lekarstwo na zakola? Jeszcze mi dopłacili. I dano na linię włosów? Tak, zgadzam się. Będzie, będzie dodawane klepnięcie w glace, będzie... Kurewska Liga Legend, Boże, ale mi ta gra, naprawdę... Czaszka mi się dymi od tego. Spadnij dywizję wyżej, niżej i wbij promo bez żadnej przegranej, to zobaczysz, że będziesz normalnie dostać T L P. <laughs> Ja pierdolę.
Dobra, Fruinek. Bo tak powiedziałem.
Ja muszę coś wygrać. Skierujcie mnie, błagam, bo jest źle ze mną.
Uzależniony od wygrywania.
Nie, uzależnione od e, jakiegoś normalnego pisania.
Ej, chcemy walczyć na inwajdzie? Oni inwajdują.
Nie, nie.
Nie, nie chcemy, dobra.
Dziękuję, galo kropka p l.
Co gierkę intujesz? A po chuj piszesz na czacie.
Kurwa, ty. Jaka ofensywa.
No bo to jest typ, typikal ziomek, który tylko chce kogoś wkurwić. No taki śmietnik najgorszy. Nie ma żadnych niestety pozytywnych cech charakteru, więc jedyne co potrafi wzbudzić w człowieku to wkurw. O i cyk. O, przeżyła, nie, nie trafił. Caitlyn. <laughs>
Ja pierdolę, bany z X, no. Spróbuj ktoś to ścierwo zabić, to nie da się.
Pójdziesz do tego kurwa krzaka?
O, Spiderman. Na, ba na Branda. Ach, najgorzej golda. Dobra, kupię sobie dwa Ruby Crystale. Mnie nie zabili. Pokcza. Super Remigiusz, good job. Świetne zabójstwo.
Musiałem spingować, żeby pan poszedł, ty, ale no...
Tam się w nich wjebał, oni też by się wjebali w nas. Co on mnie zignorował? Co jest? Ale nob z niego. O, co jest? Ej, G intuje. Shen bezerki.
O kurwa.
Taka dla mnie.
Ale... Jakiś losowy rakan, naprawdę, jakiś losowy rakan, taki totalnie.
On Wiłan cię rozjebał.
Żeby oni, oni, żeby on plate'ów nie wziął chociaż. Dziękuję.
Teraz idę. Jestem.
Nie no, nie ma jak, on ma barierę, wiesz?
Przecież my go wysadzimy.
Na pewno?
No miałeś dwa knock-upy.
No, no tak, ale no pod turret jeszcze rakan to był, nie wiem, mógł cofnąć, kurwa. On może, może...
O, raz.
Idę.
No zginę, ale to nie zabić.
No chciałem, żeby się odbijało. No no, worth to jest. Ja pierdolę, w trójkę na Caitlyn weszli.
Shen, Shen? Kurwa, no ze mnie. <laughs> Widzisz, jak to W mało bije?
Twoje?
Twoje.
Jedno ostrze dźwiga ciężar mojej przeszłości, a drugie otwiera przyszłość.
Wyczekana ereczka.
Ale bije ten chłop.
Szenik?
No, Szenik dużo bije.
Dawaj go, zniszcz go. O kurwa, ale się rozjebał. Ale pussy, ucieka z erki.
Ignite spalił. No ja mam trzy ka golda.
O. P D K chyba nie miałeś.
Miałem, miałem. Dupę mi uratował.
Pasywę?
Tak.
No.
Ale nie słyszało czasem?
Słyszałem. <laughs> I nie opyla się tak używać. E, jak ty użyłeś.
Znaczy jakbym trafił, to wszystko by git.
No ale właśnie w tym rzeczy tego się aż tak często nie trafia, jakby się wydawało. To jest trudne do zdodżowania, mam wrażenie, ale trudne też do trafienia. Bo ma spory casting time.
Nie ma losu ani przeznaczenia.
Niepowstrzymany. Goń! No do końca! Dawaj, mało kaj. <laughs> Ale poleciał, sto dwa metry.
Hmm.
Ksar osiemdziesiąt sześć przesyła sześć złotych i osiemdziesiąt jeden groszy. Over widzę, że pierwsza chemia sadgę?
No ale... Mm, no dobra, my bad.
Rozumiem, że słynny gracz topa dostał raka od Ligi Legend, ale proszę podziel się z nami, ile czasu ci zostało.
Dobra, R K w ogóle tego. Na Sylasie od Jona.
Zdrówka życzę.
Dziękuję ślicznie. Ale nie, żart nie, nie żartujmy z raka, proszę.
Ta, nie ma co.
Znowu twoją erkę wziął, co za głąb!
Znowu moją. <laughs> Ja pierdolę.
Co za głąb! Ja do P G A, ja do P G A.
<laughs> Może mu powiemy.
Ale reczka się poodbijała. O kurwa. <laughs> Wygrał.
Złamane serce.
Ojej.
Kurwa, co jest? Jakie to jest pojebane.
Jest dzieciaczek. Siema. <laughs>
No idę po ping. Nie, no i cofka, i cofka, i cofka. Ale po co jest ta walka? No ja pierdykam. No i... Kurwa! Do you know what back means?
To kurwa? To tak działa?
Ale zjeby, kurwa. Pingujesz im, mówisz.
Kurwa! Warded jest! Ja pierdolę! Zmieniam ten user trinket niebieski dla zjebów. No ja pierdolę, dostałem jakiegoś taunta losowego chyba i... To mogło być tak dobrze, kurwa, wtedy. On was rozpierdoli, ten Ziggs.
No. Zgadza.
Uff. O, jednak nie uff. I think it's lost, actually.
No ja pierdolę.
Ja pierdolę. Nie ma szans. Mają zbyt dobry zespół na nasz i wydaje mi się, że nie wygrałem tego. Bo Ziggs rozpierdoli nam. Ja nie jestem Ziggsem niestety. Ja muszę wejść, a oni mają tyle defensywy na tego Ziggsa, że to jest masakra. Musiałbym na sajdzie chyba zagrać. Chyba na sajdzie zagram, spróbuję przynajmniej.
Caitlyn została jedna Q i kurwa prawie padła. O, Rakan się zabił. No i elo, no. Brawo.
A.
Jeszcze tego podjebałem.
Go, nie wiem, ale... Raczej ta drużyna przeciwna ma moim zdaniem gierkę. Bo by weszli, byśmy my nie mogli nie wejść w ogóle na Drake'a. Bo Ziggy nie ma żadnego killa.
O, o, Ziggy, Ziggy, Ziggy. Mam Sylasa.
O kurwa. Nie, nie, uciekaj.
Ej, czekaj, jestem sam?
Ty, czekaj, co to jest, kurwa?
Kurwa.
Nie mamy, nie mamy gość.
Nie no, to jest zajebiste, no.
Ja pierdolę, co ty robisz, ty?
<laughs>
Co się stało? Ja tego Sylasa w ogóle nie widziałem, jak próbowałem przestać przez tę ściankę, się nie dało.
No bo on był w krzaku. Ale nie ogarnął w ogóle. No. Dobra, G G. Nie ma wave'a, no.
I chuj, ma okej, first pick. Ja dufie.
<laughs>
Ty, gdzie fala? Szan zabił.
Nie ma, aż ten zabrał.
Ty, no nie zrobiłem tego.
No nie, no. Bez skitu powinniśmy iść topem albo botem chociaż.
Albo wizję zróbmy jakąś, tutaj zajebmy im to wszystko.
Nie, nie Ameryki jeszcze. Trzy sekundy.
Idę. No i Ziggy'ego nie mają.
Mam Amerykę. Nie ma Ameryki. Super. O kur. <laughs> Ja pierdolę.
To jest green screen włączyłem.
Ale zdenerwowałem się na tym Nashorze, bo dokładnie im powiedziałem i spingowałem, co mają zrobić i kompletnie to zignorowali.
A to jest tak samo jak z tym... E... Dzisiaj ta gierka, co grałem topie Pike'em i była, była Kindred. Dokładnie ta sama sytuacja. siedemnaście punktów.
piętnaście zostałem.